Cześć, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale Golden Maniek, witajcie w świąteczny dzisiaj drugi dzień świąt. Tydzień czasu siedziałem w domu, nie wytrzymałem, musiałem się dzisiaj przewietrzyć, spalić trochę kalorii, a najszybszym takim rozwiązaniem no to jest tutaj brzeg Tamizy, no i sprawdzenie nowej miejscówki. O tak, taki miałem dzisiaj plan. Mam nadzieję, że ten plan zrealizować. Pochodzę sobie troszkę, podrepczę, zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Nie spodziewam się tutaj nic szczególnego, tak mi się wydaje, a chociaż kto wie, nigdy nie wiadomo na Tamizie, nigdy nic nie wiadomo, co będzie. Już wypatrzyłem pierwszą monetkę na oko, zaraz wam ją pokażę. Ja już się tutaj, no dzisiaj oczywiście z Deusikiem, e, dla tych, którzy jeszcze może nie wiedzą, e, ostatni mi podłokietnik mi się e, w Minelabie e, zepsuł, złamał się. E, oddałem go do reklamacji, czekam, kiedy mi przyślą nowy, także dzisiaj Deusik. Dzisiaj Deusik w akcji, stęskniłem się już troszeczkę za Deusem, a tu chciałem wam pokazać już pierwszą monetkę wypatrzoną na oko. Zobaczcie, tu sobie leżała. Czy to dobry znak? Zobaczymy. pięć pensów mamy. Czy będzie więcej tego? Przekonamy się już za chwilkę. Także życzę wam miłego oglądania. Hejka! Wyskoczyła jeszcze jedna monetka, <laughs> ale chciałem wam coś pokazać, było tak przysłonięte i wystawało tylko, mówi, ja, znowu, znowu coś żółtego, ale to tym razem tylko okulary żółte. Zaraz przemyjemy, zobaczymy, co to za marka, ale kolorek, kolorek zacny tych okularków. O, widelec, jakby ktoś potrzebował. Przemyję. Zobaczcie, jaki okular się trafił. Jocie. O, niezła sztuka. Takie, takie oto okularki się trafiły, <laughs> ale podniosły ciśnienie. <laughs> Ten żółty kolor z Tamizy po prostu jest nie do, no, nie do podrobienia. Zawsze się na to nabieram. Lecę dalej, może coś jeszcze fajnego wyskoczy. Okular zabieram. Widzę, że jakaś dziewicza miejscówka, bo już chyba czwarta monetka, czy piąta. E, dwa razy dwadzieścia pensów, jeden, jedna pensóweczka, pięć pensów. Tym razem Quarter dolar. Ale chyba takiego nawet nie mam. dwa tysiące dziewiętnasty rok. Przetrzemy go o spodenki. Zagraniczne. Amerykański pieniądz. No, fajnie. <laughs> Powiem wam szczerze, nie byłem tutaj. Zawsze gdzieś tam chodziłem, mówię, omijałem tą miejscówkę. Mówię, a dzisiaj przyjadę. E, przyjadę sobie na tą miejscóweczkę. Sprawdzę ją, co mi szkodzi, mówię. Dzisiaj niedziela, można ładnie zaparkować sobie samochód bliziutko. Także piękna, piękna monetka. Fajna, nie wiem, czy taką mam. Też zbieram te amerykańskie monetki. Mam chyba z osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć różnych i nie wiem, czy taką mam. Także trafi do kolekcji. Super, ja się cieszę. Mam nadzieję, że jeszcze z dwie godzinki może będzie tak jasno. A jak nie, jestem przygotowany na e, czołówkę, także coś może jeszcze dogram, jak się ściemni. O, teraz trafiłem, kurde, coś fajnego. Chciałem wam pokazać, ale rozsypuje się ten fant. No ktoś taki kolczyk nosił, no to musiał mieć naprawdę nieziemskie ucho powyginane. Zobaczcie na to. Tandeta jakaś, ale mówi, ole strzał, coś mówię fajnego, nie? Patrzę, to jakiś zwykły kolczyk, no ale e, no wyobraźcie sobie, kurde, kogoś z takiego, przecież to kurde jest, no na trzy palce, takiej wielkości. Przecież to ucho chce urwać. Ja nie wiem, jak ktoś, ktoś takim czymś chodzi, no. Ale co zrobić, no, różne są zboczenia. <laughs> Jedni chodzą z wykrywaczem, drudzy zakładają kolczyki giganty. Lecę dalej, może coś jeszcze ciekawego wyskoczy. Tu z dołeczka pięćdziesiąt pensów padło. E, tu z dołeczka jedna pensóweczka. A tutaj trafiło naprawdę jakiegoś hotspocika. Tu trafiło się jakieś dziwne ala srebro albo ten nikiel. Ale zobaczcie, jaka dwa Frances tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Wow, ale monetka. Z Francji chyba, francuska. Tak, Francja. Nie wiem, czy to jest srebro. Nie, to zwykły chyba nikiel. Już za późno. Wcześniej może i bili e, takie dwa franki. To chyba franki są. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Fajna monetka, zaświeciło się już, kurde, człowiek. Wiecie jak to jest, sreberko wychodzi. Mm, ślicznie. Dwa franki. <laughs> Ale dzionek, fajnie, kurde. Powiem wam szczerze, już tych monetek wpadło trochę. E, taka miejscówka widać, że nieprzechodzona. Dużo współczesnych, dużo pewno ludzie to rzucali. Ale może i między tymi współczesnymi będzie coś fajnego jeszcze leżało. Kręcę się. Dawno nie było telefonu. Z tej dziury taki oto wyskoczył iPhone w jakiejś obudowie. Czemu iPhone poznaje chyba po tym przycisku tutaj, o. A niestety z niego to już tutaj raczej e, no nic nie, nie zostało. Ale tutaj obok o, coś takiego. Powerbank.
No nie no, jakby jeszcze zadziałał to <laughs> powerbank. Co chcecie tutaj o e, jakieś korale. No korale, co ja gadam, jakaś opaska z jakimiś koralami. Także jest tego śmiecia tu. Nowa miejscówka i nowe kurde fanty. Telefon, powerbank. No szkoda, że ten telefon taki zniszczony, bo wziąłbym go dla syna, ale niestety go tylko może gdzieś później wyniosę do śmieci i tyle w temacie, żeby tu już nie leżał, nie gnił. Tego powerbanka też zabiorę, a niech się nie rozkłada w tej wodzie. Lecę dalej, póki jeszcze widno. A patrzcie, jak się schowała jedyneczka. Komuś spadła tu z góry i tu się zatrzymała. <laughs> Chodź do tatusia. Chodź, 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 nie bój się. Proszę bardzo, jedna funtóweczka. Śliczna, wskakuje do kielni. No, jak tu wychodzą jednofuntóweczki, to może i komuś się posypało coś, coś więcej. Trzeba się tu rozejrzeć. Lubię takie miejscówki. Już parę razy wpadłem na takie depozyciki, gdzie komuś posypało się. Także zobaczymy, no. Pochodzę, pokrążę. Może coś jeszcze wpadnie. Ale jednofuntówka zawsze cieszy. Oj, mamy kolejne znalezisko na oko. Co tym razem? O kurde. Zobaczcie na to. Jakieś dziecko. <laughs> Pewno jakieś hinduskie coś. Nie wiem, nie znam się. Jeśli ktoś wie, co to dokładnie jest i co to oznacza, piszcie w komentarzach. Jakieś bóstwo bogini, Shiva czy innych wynalazków. Kurde, nie wiem, zabierać, nie zabierać. A może zabiorę. A co? Postawię gdzieś to sobie w ogródku. Niech se tam leży. No. Także piszcie w komentarzach, co to za dziwactwo znalazłem. Lecę dalej, szkoda czasu. Może jeszcze coś uda mi się nagrać, bo już się ściemnia i to bardzo. Przed chwilą wydobyłem. Jedno leżało między, między kamieniami. Nokia. Jest Nokia, Boże, Sony. Ale takiego G S M jeszcze nie, nie widziałem modelu. No to musiało być komura. Trochę pewno ważyła z tymi e, bateriami. G S M C M D X tysiąc. Piękny soniacz. No i obok soniacza niedaleko leżała fajeczka. Myślałem, że trafi się kurde taka kompletna, no ale tutaj jest uszkodzona. Szkoda, bo zacnie wyglądała. Mówię, o, ale fajnie, fajeczka się w końcu trafiła. No niestety, była tu zdobiona kawałeczek. Biorę ją ze sobą. Może się coś tam pobawię, ustalę, co to za producent, jak się uda. A jak nie, no to co? Będzie fajeczka kolejna gdzieś tam do ko- kolekcji. Lecę dalej, może taka wyskoczyła tutaj, to jest szansa może na jeszcze inne. O, tutaj wykrywacz mój leży, o, już się przewrócił właśnie, a tutaj widzicie, o, kolejna leży cząstka fajeczki, o.
Także może i są więcej. Trochę poczekam, jak woda zejdzie i może się odsłonią jakieś fajeczki. A tutaj z piaseczku zobaczcie, co wystaje. <laughs> Jest jakiś... Ktoś dostał na komunię. Czekajcie, wezmę, założę rękawiczkę i go przepukam w wodzie. No, chodź tutaj. Ale będę miał komunijny prezent. Takiego cykota znaleźć. <laughs> Ale fajnie się... No, komuś się musiał zerwać. Co to za firma? Kwarc, nie widzę. Czas się tutaj zatrzymał. dziesięć po dwunastej. No, ciekawe, kto go zgubił i dlaczego. Może coś rzucał do rzeki i on po prostu spadł. Stanley Steel, stal nierdzewna. Piękny, piękny cykotek. Może jakby ktoś umiał się właśnie takimi zegarkami gdzieś tam pewno by się zajmował, to może by go i naprawił. Może dużo nie leżał. Widać, że jest wodoodporny, bo wodę w środku trzyma. Także dobre znalezisko. <laughs> Fajna miejscóweczka, kurde. Coś nowego zawsze wychodzi. Cieszę się, lecę dalej. No tu jest taki, widzicie, murek. Może ktoś tu coś rzucał. No i wpadło komuś z łapy. Dobra, lecimy dalej. Może jeszcze coś wpadnie ciekawego. Za wiele nic nie widać. Już nastała ciemność, a mamy dopiero godzinę chyba piątą. dziesięć pensów. Tak to wygląda. Powolutku zaczynam już zbliżać się do końca. Jeszcze może z pół godziny pokrążę. Padło parę monetek. Jakieś tam ołowiane tokeny, ale e, no nie ma tego uroku nagrywania, kurczę. Sami widzicie, jak to ciemnica, po prostu ciemnica. A nic tak to nie widać na oko nawet. No nic, pokrążę jeszcze z pół godzinki i zobaczymy. Może jeszcze coś wpadnie, to wam pokażę. A jak nie, to zobaczymy się już na podsumowaniu. Także jest, dziesiąteczka. Lecę dalej. Chciałem wam pokazać. Przemyłem. Myślałem, że jakaś monetka. A tu jakaś plomba wpa- fajna wpadła. Tutaj widać tylko takie zarysy. Nie wiem, czy coś zobaczycie. No widzę, że jakaś na pewno plomba. Może z drugiej strony też jest coś tam widoczne, ale, ale teraz w tym momencie słabo. E, ale tutaj widzę takie raz, dwa, trzy, cztery kreski w takim okręgu. Nie wiem, zobaczymy. Może się coś uda ustalić. Ale jest plomba. Jest plomba. Jeszcze troszkę zostało, więc pokrążę tutaj. Jak wyszła taka plomba, może coś wyjdzie jeszcze fajnego. Przed chwilą jeszcze dwadzieścia pensów zgarnąłem, także nadal coś wychodzi, ale cienko się tak szuka. Dobra, lecę dalej, hejka. Witam Was na podsumowaniu. Szybciutkie podsumowanie. Monetek. Słuchajcie, monetki wyszło dwadzieścia dziewięć sztuk, do tego pięć jakichś tam plomb. Kawałek fajeczki. Fajeczka, mówię, była gdzieś tutaj zdobiona delikatnie. E, szkoda, że złamana. Widać tutaj jakieś sygnatury producenta. Czy się uda ustalić? Nie wiem, jeszcze nie miałem czasu, dopiero wszystko przemyłem. Okularki, tak jak widzicie, jakieś tam zwykła, zwykłe badziewie chińskie. E, do tego znalazłem kluczyki na oko.
Od czego, od jakiego samochodu, no to nie wiem pojęcia. Tu jest Audica. Audica, ale ten kluczyk od czego? To nie mam pojęcia. Ten ala dziwny kolczyk z takimi ala kamyszkami w środku, no porośnięty tym szwaksem, ale sami zobaczcie, jak to wygląda. Połamane, ciężkie strasznie. Kto to nosił, nie mam pojęcia. Zegareczek do tego, e, no można powiedzieć kompletny. No, woda się zatrzymała w nim. Nie wiem, może kogoś znajdę, kto się kiedyś będzie takimi zegarkami gdzieś tam e, umie takie zegarki naprawić, to mam jeszcze chyba ze dwa albo ze trzy Tamizy. E, leżą na razie, czekają na lepsze czasy. Właśnie może kogoś trafię, kto takimi zegarkami się gdzieś zajmuje i może będzie chciał sobie naprawić, to może gdzieś wyślę komuś. To dziecko szczęścia czy nieszczęścia, wyżerające coś białego, jakąś e, maś. <laughs> Nie mam pojęcia, co to za dziecko. Wziąłem to z czystej ciekawości. Mam wrażenie, że to jakieś hinduskie jest, ale co, to nie mam. Piszcie w komentarzach, z chęcią bym się dowiedział, co to za dziecko we mgle. No, także tyle. Słuchajcie, jak wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić komentarza, e, łapki w górę dla zasięgu i tyle. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku z Tamizy, czy też już gdzieś tam z pola w nowym roku. Mam zamiar jeszcze, w sumie mam jeszcze tydzień czasu wolnego, więc myślę, że na pewno jeszcze na Tamizę gdzieś wyskoczę, więc jeszcze jakiś odcineczek z Tamizy na pewno wpadnie, bo no nie ukrywam, mam zamiar jeszcze gdzieś wyskoczyć. Także mam nadzieję, że zobaczymy się w tym roku, jak nie, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jakbyśmy się nie widzieli, to wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i oby ten rok był lepszy od tego poprzedniego, oby wszystkim się udały plany i nic nie pokrzyżowało, tak jak w tym roku, co niektórym. Dobra, żegnam się z wami, hejka.